Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Top pięć akcji zamaskowanych. Tym razem dalej dominacja Lola, ale wszystkie akcje będą zajebiste, więc zapraszam. W pierwszej sytuacji nasz Tommy, który w Rockecie jest szalony. Popatrzcie, po ataku na bramkę wylądował na ścianie, ale zobaczył, że piłka leci w jego stronę i jeszcze udało mu się oddać strzał. Wspaniała akcja. W następnej sytuacji Rur dwadzieścia trzy na Yasuo, który podczas walki zdobywa pierwszego killa. Następnie rzuca tornadem w przeciwników, wraca po następnego i postanawia ścigać resztę, żeby zdobyć multikilla. Niestety Cassiopeia obsrana zaczęła uciekać, więc ten musiał na chwilę zagrać na zwłokę, po czym znowu wjechał do akcji i zniszczył swoich rywali. Ostatniego fraga niestety ukradł mu Ornn. W kolejnej sytuacji Rych sześć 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 na Kassadinie, który wjechał w ferwor walki i zdobył szybko dwa trupy, a następnie po tym, gdy Nasus ukradł mu trzeciego, ten postanowił, że zdobędzie i tak tego tripla, zabijając Lux. Wspaniała sytuacja. Następna zagrywka, znowu Yasuo, ale tym razem w odzwierciedleniu Doniu. Popatrzcie, jak łatwo zdobywa pierwszego killa na Vayne, praktycznie zabiją autoatakami. Następnie sfleszował po Wladimira, zdobywając tym samym dwa trupy. Teraz rzucił się na Lux i wirem rozpierdolił ją, zdobywając trzeciego i ultując czwartego. Piękna kwadra, niestety penty nie udało się zdobyć. Na koniec moja akcja Władimirem, przeciwnicy wjechali w nas z większą liczebnością, ale otrzymałem nieśmiertelność od Tarika, więc postanowiłem w nich wjechać także. Uleczyłem się, zabijając szybko dwóch wrogów, następnie Thresha, zdobywając tym samym tripla. Wtedy zaatakował mnie Kha'Zix z Jhinem, ale moje leczenie pomogło mi przetrwać i zdobyć kwadrę. Po czym moi sojusznicy postanowili pomóc mi zdobyć pentę, więc wjechaliśmy pod wieżę i dla bezpieczeństwa na kałuży zdobyłem piątego fraga. To już wszystko w tym odcinku, sorry, że musieliście na tyle na niego czekać, ale mam urlop, więc się opierdzielałem. Standardowo zostawcie komentarz, łapkę w górę i suba, jeśli wam się podobało, no i widzimy się w następnym. Cześć!